Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie odzyskać swoje konto na Twitterze. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujecie gamingowych myszek, klawiatur, foteli, czy zestawów komputerowych do 2,5-3 tysięcy złotych, czy laptopów, to macie link do strony w opisie tego filmu. No dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć odzyskać nasze konto na Twitterze, ponieważ dla przykładu, nie wiem, zostało skradzione, ktoś nam je ukradł, zapomnieliśmy hasła, cokolwiek. Początkowo oczywiście wchodzimy na stronę, do której macie link w opisie tego filmu. Jest to sam Twitter, oficjalna strona Twittera. Następnie, moi drodzy, wybieramy opcję zaloguj się. No i teraz tak, wybieramy opcję nie pamiętasz hasła w tym miejscu. No i teraz musimy wpisać aktualnie nasz adres e-mail, ewentualnie numer telefonu albo nazwę użytkownika. Także w moim przypadku posłużę się powiedzmy samym mailem. Wpiszę aktualnie e-mail, na który zarejestrowałem konto. Jeśli rejestrowaliście konto powiedzmy na numer telefonu i tam otrzymaliście specjalny kod weryfikacyjny, no to po prostu podajcie numer telefonu. Jeśli macie dostęp do powiedzmy właśnie telefonu czy maila, to możecie podać samą nazwę, to już sam Twitter wyśle Wam w konkretne miejsce. Ja po prostu chcę, żeby wysłał mi na maila specjalną wiadomość, która mnie zweryfikuje i dzięki czemu będę mógł zresetować hasło. Także aktualnie wybieram opcję szukaj. No i moi drodzy, aktualnie jak widzicie znalazło mi tego maila, na które jest zarejestrowane moje konto, także klikam aktualnie dalej. No i jak widzicie, Twitter poprosi nas o sprawdzenie teraz tego maila i wpisanie kodu, który otrzymaliśmy aktualnie mailowo. Także jeśli podawaliście numer telefonu, to taki kod otrzymacie aktualnie telefonicznie. Także moi drodzy, w tym momencie aktualnie musimy przypisać specjalny kod, wpisać go w tym miejscu i wybrać opcję zweryfikuj. Gdy to już zrobimy, możemy wpisać całkiem nowe hasło, także wpisuję, moi drodzy, po raz kolejny całkiem nowe hasło i jeszcze raz wpisuję całkiem nowe hasło, żeby je ponownie potwierdzić. Gdy to zrobimy, wybieramy opcję resetuj hasło. No i moi drodzy, tutaj jeszcze musimy wybrać jedną z trzech opcji, dlaczego zmieniłeś hasło, czyli początkowo nie pamiętałem hasła, ktoś inny mógł włamać na moje konto lub inny powód. W moim przypadku był to inny powód, także klikam wyślij. No i moi drodzy, mamy komunikat gotowe, Twoje hasło zostało zmienione. Także moi drodzy, w taki oto sposób uda Wam się szybko i łatwo odzyskać Wasze konto na Twitterze. I to byłoby tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujesz gamingowych myszek, klawiatur, foteli, czy powiedzmy zestawów komputerowych do 2,5-3 tysięcy złotych, czy laptopów, to masz link w opisie tego filmu. Tam masz oczywiście porównywarkę cen, która porówna Ci najniższe oferty. Miłego dnia, cześć!